Cześć wszystkim, Chris z tej strony, witam na gospodarstwie na mapie Zielonka. I tak, ostatnio, o ile mnie pamięć nie myli, było trochę zakupów, czyli poszedł nowy ciągnik. Tak mi się przynajmniej... O, jest nowe pole. I teraz tak, no mamy jeszcze czas, pasowałoby to pole obsiać. Yy, jako że brakowało mu wapna, no to możemy puścić wapno od razu. To jest pole bardziej pod... Oj, zatrzymajmy się, bo coś... Chyba myślę, że mam szerszy rozrzutnik. Tak jak mówię, tak jak na, mówiłem wcześniej, pole po prostu będzie takie raczej zbożowe. Chyba że mi coś odwali z jakimiś burakami albo ziemniakami. Ale to na razie nie, no warzyw nie przewiduję tutaj. Nie mam dostępu, aha, bo tu już łapię tamto, no. Dobra, czyli tu jedzie, mamy według tego, w ogóle zebraliśmy sorgo, mamy sto cztery, mieliśmy piętnaście, czyli jakieś dziewięćdziesiąt tysięcy litrów sorgo zebraliśmy z tego pola. Ciekawe, ile, za ile się to uda potem sprzedać. No, w tym momencie możemy siać no, albo pszenicę, albo jęczmień, albo rzepak. Myślę, że zrobimy rzepak. Zasiejemy. Zakup nowego terenu sto czterdzieści siedem tysięcy. No a ciekawe, za ile sprzedamy te dziewięćdziesiąt tysięcy sorgo. A teraz pod siewnik podjedźmy naszym najmocniejszym ciągniczkiem, bo chyba czymś innym nie jesteśmy w stanie. Ale dotankujmy go sobie. A przyczepka to tak stoi, żeby wkurzać. Wow, wow, wow. No tak. To jest też bardzo mocne, że tak powiem, do farminga, bo jakoś w rzeczywistym życiu nie wyobrażam sobie, żeby zahaczyć ciągnikiem o kombajn i ten kombajn przestawić. No, tu jest to możliwe. A, już jest nawozy. I pojedziemy zasiać rzepak. Z tego co pamiętam, jest to... O, może go uzupełnijmy. Tam mamy chyba coś otwartego na sklepie. O, stwórzmy pokrywę. Aha. A, czyli nie możemy mieć na razie dwóch otwartych. Zobaczymy, czy jak podjedziemy pod ziarno, to nam samoczynnie otworzy, czy nie. O, nigdy tego nie sprawdzałem. Ale o, otworzył sam i możemy uzupełnić. A, chyba trzeba będzie dokupić jeszcze. Jejku, trochę ciężko się z tym skręca. Mam nadzieję, że tamto wapnowanie idzie fajnie. Dobra. Niech nam się ładnie uzupełnia. I możemy jechać na pole. Trochę pewnie ten zasiew też będzie trwał. I myślę, że zrobimy to tak, że zaczniemy tylko robić zasiew.
O. A tamten już zakończył. I nie będę, że tak powiem, bo przynudzał, bo tutaj będzie się nic większego nie będzie działo. Natomiast myślę, że po prostu jak będzie czas następny, bo ten odcinek by strasznie króciutki wyszedł, jak coś będę dorabiał po siewie, to po prostu podłączymy się jeszcze raz, nagramy i, i będzie to jedno i drugie. No tak, skończył. O, Zetorek skończył. Dobrze, że tu mamy blisko. No tamten myślę, że aż tak szybko nie będzie. O. Hmm. Ale widzę, że Zetorek sobie daje z tym radę, więc jest fajnie. Bo to w sumie nasz najsłabszy ciągniczek. A! A. No i teraz jest problem. Miejmy nadzieję, że... Ha. No i się załatwiliśmy, tak? Ale numer. Za blisko wapno nawozu jest. Hmm. Kolejny bug w farmingu, tak? Jak podjadę rozrzutnikiem nawozu, to załaduje mi albo nawóz, albo wapno. <laughs> Może mi się uda go oszukać, tak? O, ładuje wapno i teraz już będzie ładował wapno do reszty. No szkoda, że nie jest tak od początku, że nie można zapytać, jeżeli są dwa, co chcę załadować. Po prostu. Bo wiadomo, że jak jest tylko jedną rzecz, którą mogę załadować, no to, to ładuję jedną rzecz tą, którą mogę załadować. A jak są dwie dostępne, to no moim zdaniem powinno paść pytanie, czy chcę tak jak tutaj, czy wapno, czy nawóz. I nie byłoby problemu. Ale może dojrzą do tego w następnej jakiejś aktualizacji.
Tak, trzy przejazdy tu zrobił. No to tu będzie nawet niecałe, to ładnie tego będzie. Tamten też widzę, że jedzie. No generalnie te maszyny są trochę za małe na to pole chyba, bym powiedział, tak jak tutaj, a może nie. Tylko może ja się przyzwyczaiłem, że to szybciej wszystko się dzieje. Dobrze, więc no, robimy swoje.